Witam wszystkich w pierwszym skrócie z Pucharu Kontynentalnego z gry Ski Jumping 2021. Zapraszam oczywiście do zostawienia subika i łapeczki w górę. Jak widzicie, tutaj już sobie oddaję skoki na skoczni w Szczyrku. Tutaj spóźnione wyjście z progu mamy. Czasem sobie będziemy robić takie skróty po prostu, tylko będę wycinał skoki i wtedy jak będę odbierał nagrody. Tutaj już lepsze wyjście z progu mamy i daleki skok za punkt HS. Oczywiście wygrałem te zawody w Szczyrku. Następnie nagroda. 6 hantelków się wylosowało. No i kolejne zawody w Szczyrku. Kwalifikacje w sumie. No tutaj skok na punkt HS, można powiedzieć, nie był taki zły. Kolejny skok, pierwsza seria, tutaj spóźniłem wyjście z progu, problemy w powietrzu, no i skok dość słaby za punkt HS. Ale skok finałowy chyba był dobry. Zobaczmy. Oj, bardzo spóźnione wyjście z progu, problemy w locie. No ale skoczyłem za ten punkt HS, ledwo skok wylądowany na dwie nogi niestety. Ale chyba to mi pozwoliło tutaj wygrać te zawody także. Byłem, tak jest, pierwsze miejsce z dosyć sporą przewagą, kolejna nagroda, puli same pieniążki, także nie było co tam wylosować i mamy kolejną skocznię tutaj w Karpaczu już. Tutaj padł chyba rekord w którymś skoku. No i już mamy pierwszy skok ładny, kwalifikacyjny, no przed rekordem co prawda skoczni, ale było ok. Tutaj na zielonym wyjście z progu, także bardzo dobrze, ale problemy w powietrzu. I ostatni skok w Karpaczu. No oczywiście w tych zawodach. No nie mamy rekordu skoczni, więc to chyba w kolejnych zawodach był rekord. Ale tutaj i tak wygrałem oczywiście. Nagroda kolejna 639 pieniążków i tutaj już zaczynamy ostatnią skocznię. Ostatnie zawody. I mamy rekordzik 101,5 metra. Ale chyba tu jeszcze jeden był rekord, tak mi się wydaje. Czy to w tym skoku? No, za wcześnie się wybiłem, troszkę problemy w locie, ale wiatr był bardzo, bardzo silny. No i widzicie, rekord skoczni, ale niestety ledwo skok wylądowany na dwie nogi. I ostatni skok. 0,54 za wcześnie. No i oczywiście także wygrałem te zawody. No i to był pierwszy skrót z gry Ski Jumping 2021. No i zapraszam już niedługo na odcinek z Pucharu Świata.